Szczęść Boże! Chciałem przekazać fragment przekazu Ducha Świętego dla proroka Cypriana Polaka dotyczący krzyżyka z drzewa krzyża Nowego Jeruzalem oraz przedstawić dwa świadectwa dotyczące drzewa krzyża Nowego Jeruzalem, którymi prorok Cyprian Polak chce się z nami podzielić. 9 marzec 2024 roku, sobota, mówi Duch Święty. Przyszło na ciebie, dziecko, osłabienie, bo tak jest, że jak poprzedni dzień miałeś dobry i do tego wykonałeś zadanie ochronne, pierwszy raz błogosławiąc krzyżem Nowego Jeruzalem w dwóch bardzo ważnych miejscach. Dokładnie drewienkiem odrąbanym z już gotowego i postawionego krzyża. Od pewnego czasu, oprócz błogosławieństw wykonanych krzyżykiem z niewykorzystanej reszty ściętego na krzyż dębu, błogosławisz też drewienkiem ze zrąbanego krzyża. Widzisz też od pewnego czasu świetlistą kresę w tym miejscu, gdzie drewienko z krzyża przecina powietrze. Widzisz oczyma ducha. Zatem i za wczorajsze błogosławieństwa przeciwnik zemścił się nieco na tobie dzisiaj. Koniec przekazu. Świadectwo pierwsze. Niedawno, było to w jakiś tydzień po moim opisywanym świadectwie o namaszczonym. Podczas Komunii Świętej miałem następującą sytuację z drzewem krzyża Nowego Jeruzalem. Są kawałki odrąbane siekierą z krzyża Nowego Jeruzalem, czyli nie z drzewa, które było niewykorzystane dla krzyża, ale z samego sprofanowanego krzyża. Miałem trzy takie zrąbane kawałki. Jeden z nich leżał na prowizorycznym ołtarzyku w nowym miejscu. Obok leżał kawałeczek, który nie pamiętam w jakich okolicznościach się odłamał. Można rzec drzazga, ale raczej szeroka, gruba i krótka, nie jak typowa drzazga. Miałem natchnienie, aby go spożyć. Ten kawałeczek wielkości grubej drzazgi. Wziąłem do ust i zacząłem przeżuwać. Trzeba było dokładnie przeżuć, by dąb się rozpuścił, jak drzewo naturalnie twarde. Do tego mocno wyschnięte, zwłaszcza u mnie, gdzie jest ciepło.
Był bardzo suchy, co podkreślam z powodu tego, o czym dalej napiszę. W momencie, gdy wziąłem do ust i zacząłem rozgryzać, poczułem w ustach chłód, jak od mięty, orzeźwiający chłód. Trwało to cały czas, gdy starałem się rozetrzeć ten kawałeczek na papkę, aby móc w rozsądny sposób połknąć. Trwało to długo. Jest też kwestia tego, jakie ma się zęby. Przede wszystkim, czy nie ma problemu z rozcieraniem. W każdym razie rozcierałem przez pół godziny, nim połknąłem. I cały ten czas miałem w ustach tę rzeźwość i chłód, jak od mięty. Przekazano mi, iż tam, gdzie rósł dąb na krzyż, rosło dużo mięty. I czy to nie jest jakieś zapamiętanie przez drzewo, które nie jest zwykłym drzewem? Być może ja jednak myślę, że to ściślej działanie Boże, nadprzyrodzone i raczej jak działanie Ducha Świętego, niż zapamiętanie mięty. Po połknięciu, po tej pół godzinie, już zniknął chłód w ustach, a pojawił się w piersiach, który trwał jakiś czas, po czym ustał. To tyle z tej relacji. Dodam jeszcze, że wyżej cenię drewno ze zrąbanego krzyża niż krzyżyk wykonany z niewykorzystanego drewna, który oczywiście też mam, o którym to krzyżyku są świadectwa ludzi, jak krew widziana na śniegu, gdy upadł, czy woda ponoć cieknąca z niego. U namaszczonego było pieczenie na ręku, gdy miało się tak zdarzyć, że wiór z niewykorzystanego kawałka miał pójść do pieca centralnego ogrzewania. Drugie świadectwo, tu już bardziej świeże, na dniach. Otóż podzieliłem się kawałkiem małym, odłamanym przeze mnie z wióra, jaki jest po rąbaniu siekierą z krzyża Nowego Jeruzalem. Czułem od początku, iż nie będzie to tylko kwestia dania komuś, kto otoczy relikwię szacunkiem i dla tej osoby tylko. Po tym ta osoba mówiła mi, że odczuła, iż coś się zmieniło, jak ten kawałeczek dostała i dała u siebie na honorowym miejscu na ołtarzyku. Posiada też krzyżyk Nowego Jeruzalem, do którego kawałeczek ze zrąbanego krzyża Nowego Jeruzalem przytwierdziła.
Przez 2 dni po tym bardziej źle się czułem i miałem drobniejsze uciążliwości. Od razu czułem, że to dlatego. Okazało się, że też ta osoba miała raz szkodę w Rzeczy Świętej, potem jakąś nieoczekiwaną dolegliwość. Myślę, że ja tu bardziej dostałem przez te 2 dni, jako inicjator tego. A nie chodzi tu o nią tyle osobiście, ale o rozpowszechnienie tego. Nowe miejsce, które ma cudowny kawałek z krzyża Nowego Jeruzalem, już nie z drzewa niewykorzystanego, ale z samego krzyża. Czułem, nim jeszcze dałem, tak mi się wydaje, że jest, choć pewności nie mam, że to stworzyło trójkąt, bo kawałek drewna krzyża jest u mnie, tam gdzie obecnie jest mama, a gdzie musiałem się wyprowadzić, drugi w moim nowym miejscu i teraz w trzecim. Nastąpiło, w cudzysłowiu, zamknięcie obwodu i objęło spory obszar miejscowości, w tym jej centrum. Dość spory, a zarazem nieduży na tyle, iż to może mocniej działać. Myślę, że gdyby ktoś ze Szczecina na przykład z Jeleniej Góry i Przemyśla, to by było znacznie słabsze. Taki trójkąt na pół kraju. W każdym razie złemu to nie pasowało i dawał wyraz temu, a tak jak przez te 2 dni źle się nie czułem od początku roku, pomijając okres przeziębień, ale tu jeszcze był nacisk duchowy. Nawiązując do świadectw proroka Cypriana Polaka, chciałbym przedstawić historię tego drewna, z którego został zrobiony krzyż Nowego Jeruzalem. To drzewo zostało wybrane przez Pana Boga i przekazane naocznie namaszczonemu przez Pana Jezusa, że to właśnie drzewo wybiera na krzyż. 2-metrowa część pnia posłużyła na figurę Pana Jezusa, a dalszy 5-metrowy odcinek na belki pionowe i poziome, a te krzyżyki pochodzą z reszty tego drewna. Drzewo to wyrosło na zgliszczach siedliska, w których mieszkańcy byli wymordowani przez bandy UPA, czyli wyrosło na krwi polskich obywateli. Ta wioska liczyła około 200 domów, a w trakcie rzezi przestała istnieć. Ta polska wioska była otoczona przez wioski ukraińskie.
Na koniec chciałbym powiedzieć jeszcze o krzyżykach Nowego Jeruzalem, które są poświęcone przez kapłana. Można je dostać na naszych spotkaniach modlitewnych, na które gorąco zapraszamy. Krzyżyki Nowego Jeruzalem powstały z pozostałości drzewa, z którego powstał krzyż Nowego Jeruzalem, o czym wyżej wspomniałem. Zapraszam do opisu pod filmem, gdzie będą dokładnie informacje o spotkaniach modlitewnych oraz inne ważne rzeczy. Pozdrawiam z Panem Bogiem i Maryją.